Доброго дня, дорогі друзі. Dzień dobry, drodzy przyjaciele. Zaczynamy prezentację romanu, powieści Oleha Poliakova, która nazywa się Niewolnicy i przyjaciele pani Tekli. Po ukraińsku Rabyni ta друзі пані Векли. Книжка, яка була відзначена як один з найкращих дебютів останні роки. Książka, która była uznana w Ukrainie jak najlepszy, najlepsza debiutowa książka w dwa tysiące piętnastym roku. I e, zapraszamy do prezentacji i zapraszamy Państwa do, do żeby stawić pytania do autora. Jest autor, jest przedstawiciel od wydawnictwa. Proszę witać pana Oleha Poliakova u nas na stoisku.
Dzień dobry. Otóż e, ja najpierw e, przedstawię e, Państwo obecne tu o, o, obok. Otóż jest autor Oleg Poliakov. Proszę po, pogratulować. Pani przedstawiciel od wyda, wydawnictwa Magda Ko, Koperska. I tu tłumaczy autorowi pani Olena Fin, Finaszyna. A ja się nazywam Jurek Zawa, Zawadzki i tu animuję przy stoi, stoisku czasem. Otóż e, najpierw chciałbym powiedzieć to, że e, trzy, trzy, trzymam w rę, rę, ręku tę powieść, która została przed, przetłumaczona na język polski. I e, powiedziałbym tak, że bardzo cieszę się, że e, nowa ukraińska proza po trochu wchodzi e, w Polskę, w przestrzeń kulturową Polski i nie tylko ta, e, która jest e, naj, najbardziej znan, znana w świecie, ale i nowa, która ma perspektywy być ciekawą i ma e, jakieś, e, może odkry, odkrywa literaturę ukrai, ukraińską w jakiś nowy sposób. Bo już te znane imio, imiona ukraińskich pisarzy są prawie tak na każdym rogu, powiedziałbym, tak, w tym świecie literatury.
Ale bardzo zależy Ukra- Ukrainie na promocji nowych i, i nowych autorów, którzy potrafiliby przedstawić inne, alternatywne e, sposoby na pisanie, tak? I chodzi tu o poezję nową ukraińską, chodzi o prozę, różne, różne gatun, gatun, gatunki prozy, reportaże, książki historyczne i naukowe. Otóż naj, najpierw chciałbym e, zwrócić się do autora. E, e, czy e, e, ksią, książka nie tak dawno wydana, tak? E, ale e, czy, z jaką rece, recepcją już potrafił spotkać się z, z autor? Jak ta książka została najpierw odebrana w Polsce? I jak to pan odbiera sam, tak? O ile to jest ważne dla, dla, dla niego i jak, jakie są jego e, odczu, odczucia związane z tym?
Dzień dobry, szanowne Państwo. Дуже приємно бути сьогодні тут, представляти, це моя перша закордонна поїздка в Польщу і дуже приємне перше закордонне видання.
Dzień dobry Państwu. To jest moja pierwsza książka wydana za granicą i jestem bardzo szczęśliwy przebywać tu dzisiaj z Wami i też to jest moja pierwsza podróż do Polski.
А, коли саме виникла ідея, коли виникла ідея спробувати свої сили за кордоном, ну, власне, чому вона виникла? Тому що я, мені не раз сказали критики і колеги, що е, моя проза, вона, в принципі, не зовсім українська, а більш така універсальна, європейська, і може бути цікава за кордоном читачеві.
Skąd pomysł, żeby wydać książkę w innym języku, w ogóle za granicą? Bo koledzy nieraz mi mówili, że jest nietypowa ukraińska proza, że też może być uznana za granicą i na, na, na zachodzie po prostu.
Я звернувся до кількох видавництв і дуже швидко познайомився з пані Магдаленою Коперською, яка тут присутня, і видавництво «Анаграм», і надіслав їй уривки з книжки, і вона сказала, мені подобається, будемо працювати.
Zwróciłam się do kilku wydawnictw, odesłałam swoje po prostu narysy książki i bardzo szybko dostałam zwrotną informację, zwłaszcza pani Magda Koperska, Magdalena Koperska z wydawnictwa Anagram powiedziała, bardzo mi się podoba i pracujemy.
Powieść ta nie jest realistyczną, tak? Jest to, jak nazywa się, chimerna, tak? Jak to po polsku?
Chim, chi, chimeryczna, tak. Na czym właśnie polega e, e, ta chimeryczność, jak z poglądu autora? I jakie są źródła tej, e, te, te chimerycz, chimeryczności? Tak, właśnie.
Є таке відоме поняття магічний реалізм, всім знане в Україні. Це, в принципі, аналог, химерна проза – це український аналог. Але я не зовсім себе сам до, ну, на сто відсотків відношу до цього напряму, тому краще я б назвав себе не магічний реалізм, а реалістичний магізм, тому що переважає в моїй прозі все-таки реалізм, але, ну, так уже не я кажу, а критики, що він там настільки незвичний, що, ну, дуже схоже на фантастичні багато речей. І в...
I teraz tak, skąd pomysł na taki styl pisania? Raczej bym powiedział, że książka jest magiczno-realistyczna, natomiast ja napisałam troszeczkę w realistyczno-magicznym stylu. I jak to mówiłeś dzisiaj, amerykański...
Że jest to analogia do amerykańskiego realizmu, tak? I dlaczego?
Магічний реалізм.
Latyno, latynoamerykański realizm, magiczny realizm i właściwie skąd jeszcze, powiedz, chimeryczność, na czym polega ta chimeryczność?
В чому? Події начебто звичні, і в той же час, ну, за будь-якими речами, простими, звичними, ми можемо побачити, е, відкривається цілий всесвіт часто. Ми не знаємо, здавалося, банальні речі, ну, відомі ж сто раз бачені, але там раз і відкривається ціл, ну, весь всесвіт.
Czyli chimeryczność polega na tym, że niby to zwyczajne sytuacje życiowe, natomiast w pewnym momencie niespodziewanie otwiera się zupełnie inny świat.
В той же час я не порушую закони фізики, там нема фантастики і фентезі в моїх творах.
W ten, w ten sam czas nie naruszam prawa fizyki, nie ma, nie ma w utworze fantasy i e, e, fantastyki, no fantasy, fantastyki.
Фантастика.
Ja jeszcze tylko dodam, bo dzisiaj byliśmy w radiu też Kampus na żywo i o tym też dyskutowaliśmy, bo to jest bardzo trudno powiedzieć po polsku tak naprawdę, bo jednak język ukraiński i sposób myślenia ukraiński jest trochę inny niż polski. Chodzi i, i, i jeśli chodzi o taką chimeryczność, ja to odbieram w ten sposób, że jest tam przede wszystkim pomieszanie gatunków niesamowite, czyli tak naprawdę narracja, narracja autora, bohaterów jest zupełnie na siebie nachodzi, a jednocześnie jest Z bardzo różnych gatunków literackich wzięta. I, i tak jak powiedział Oleg, że jest to ta współczesna, realistyczna, teoretycznie powieść obyczajowa, ale łączy ze sobą elementy fantasy, fikcji, ale też takiej, takiej magii. I one się ze sobą mieszają, mieszają, mieszają. W rezultacie bohaterowie są dość nieuporządkowani i też, też są te zwroty akcji bardzo niespodziewane. Ale jednocześnie on obserwuje ten świat i, i, i odpowiada na pytania, czym jest rzeczywistość, czym jest współczesność, jakie są zagrożenia, tak? Gdzie jest granica zagrożeń między ludźmi, kontaktów międzyludzkich. To taki ode mnie.
Każdemu pisarzowi, jak i w ogóle li, dla literatury ukraińskiej jest to ważne, żeby odbywała się promo, promocja, tak? Literatury i na, świe, na świecie i żeby Ukrai, Ukraińcy, ukraińscy, ukraińscy pisarze e, mieli wydane, przed, przetłumaczone książki na różne języki. Ale pytanie zawsze jak. Tak? I no właśnie, dlaczego w, w, wybrano właśnie utwór pana Olega i jakie może tu są jakieś uniwersalne podejścia, dzięki którym ukraiński pisarz mógłby odnaleźć w ogóle wydawcę za, gra, za granicą.
To nie jest do końca tak, że ukraiński pisarz ma znaleźć wydawcę w Polsce czy na, na, na świecie. To po prostu jest tak, że dobry pisarz zawsze znajdzie wydawcę, czy to będzie Polska, czy jakikolwiek inny kraj świata. Myślę, że literatura ukraińska, tutaj przykład właśnie jest Niewolnic i przyjacieli, przyjaciół pani Tekli Olega, że po prostu to jest dobra książka. Ja wydaję przede wszystkim poezję. I chyba zachwyciło mnie, no wiadomo, w streszczeniu książki, bo ja nie znam ukraińskiego, dostałam streszczenie, tak jak powiedział autor, i mnie zachwyciło właśnie ta, ta chimeryczność, zachwyciło mnie to, że jest tam dużo metafory i że jest, ta książka jest nieprzewidywalna. I, I ta książka rzeczywiście jest nieprzewidywalna, bo na przykład tłumacz, który razem z redaktorką przez wiele miesięcy pracował nad powieścią, co jakiś czas do mnie pisał maile, że on już tego nie wytrzyma, bo jak się przyzwyczaił do bohatera, to Oleg znowu mu zamieszał i znowu musi od początku wdrażać się w, w emocje innego bohatera. I Natomiast jeśli chodzi o samo pytanie takie dogłębnie, literatura ukraińska, myślę, że my będziemy się tak naprawdę bardzo, my Polacy w tym momencie mówię, bo jesteśmy w Polsce, będziemy bardzo się mocno otwierali na literaturę wschodu, tak bym powiedziała, bliskich naszych sąsiadów, bo z całym oczywiście szacunkiem i sama przecież czytam mnóstwo literatury amerykańskiej, angielskiej i tak dalej, niemieckiej, jednak mało wiem, szczerze mówiąc, o, o literaturze, nie o, o kraju, nie, wiadomo, o kraju wiemy, jesteśmy przyjaciółmi, ale literatura ukraińska nie była mi specjalnie znana. I w Olegu ten potencjał zobaczyłam w jego książce i zobaczyłam też potencjał ogromnej takiej, tego bogactwa literackiego Ukrainy. I myślę, że to jest początek. Oleg napisał drugą książkę, Troja, Dzieje zamglonej Troi. Będziemy tłumaczyli teraz, trzecia, trzecia książka się ukaże, tak, będzie w, we Lwowie na targach książki prezentowana jego trzecia książka. Także myślę, że te książki się pojawią w Polsce. No i ja myślę, że będzie taki tak naprawdę wielka popularność literatury ukraińskiej w Polsce, bo jej nie ma, my nie wiemy o tym za dużo. Tak mi się wydaje. Dlatego się zachwyciłam.
Dziękujemy ser, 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 serdecznie naszym gościom i, no i za możliwość rep-, reprezentacji. I dzie-, dzie-, dziękujemy panu Olegu za, za śmiałość, tak? Za, za możliwość się zapoznać z jego książką. No i mamy nadzieję, że zapraszamy na następny rok. Na Możliwe, tak.
Jeszcze większym stoisku.
Spodziewamy się. Do widzenia. Dziękuję.